Witajcie, z tej strony Michael i zapraszam Was na ostatnią rundę z dziewiątego sezonu Fim Speedway Grand Prix piętnaście. Jak widzicie, do lidera mistrzostw Leona Madsena tracimy cztery punkty i w tej ostatniej rundzie postaramy się to odrobić i zdobyć tytuł mistrza świata. E, Za nami też blisko Tai Woffinden, bo do nas traci tylko dwa punkty. No i przechodzimy już do tych zawodów Grand Prix Australii w Melbourne. Ostatni odcinek tego dziewiątego sezonu, jak już wspominałem. No i czy będzie następny sezon? Będzie na pewno, ale to już z modem dwa tysiące dwudziestego czwartego, który za niedługo powinien się ukazać. Tymczasem przechodzimy do naszego pierwszego startu w tych zawodach. Bieg trzeci. Jedziemy w kasku czerwonym z pierwszego pola, a po naszej stronie, po naszej prawej stronie Maciej Janowski, Max Fricke i Mikkel Michelsen. No i zaczynamy te zawody od trzech punktów, tak jak Leon Madsen, a więc no nic nie odrabiamy w tym momencie. Bieg czwarty na zakończenie pierwszej serii startu wygrywa Patryk Dudek, a w biegu piątym przyjechał dopiero trzeci. A teraz bieg szósty, w którym to pojedziemy z pola drugiego w kasku niebieskim i naszym bezpośrednim rywalem będzie tutaj Leon Madsen. Co ja zrobiłem? Naszym bezpośrednim rywalem będzie Leon Madsen, a ja wziąłem ten słabszy silnik w tym momencie. Zamiast wziąć ten dobry, na którym na pewno byśmy go pokonali, to wziąłem ten słabszy, na którym może będę się męczył. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No mieliśmy tyle szczęścia, że Madsen tam miał jakieś problemy i przyjeżdżamy przed nim, ale niestety dopiero na trzeciej pozycji, a więc odrabiamy jeden punkt, a szkoda, bo mogły być trzy. Niestety nas objechali rywale. Przechodzimy już do trzeciej serii startów. Bieg dziewiąty wygrywa Anders Thomsen. W dziesiątym jedzie Leon Madsen i jak mu pójdzie? No niestety on ten bieg wygrywa. W biegu jedenastym zwycięzcą zostaje Max Fricke i my pojedziemy w biegu dwunastym, w którym to naszymi rywalami będą Patryk Dudek, Dan Bewley oraz Jack Holder. E, przepraszam, Jason Doyle. E, no i wracamy do tego lepszego <laughs> silnika. No musimy się trzymać blisko Madsena, więc no, trzeba te punkty zdobywać. No i my również do naszego konta dopisujemy trzy punkty. Drugi w tym wyścigu Dan Bewley, trzeci Dudek i bez punktów Jason Doyle.
Teraz Madsen dwa punkty, a więc no nie wygrał. Jeżeli my wygramy, to kolejne oczko będzie odrobione. Naszymi rywalami w piętnastej gonitwie, już za moment ich <laughs> zobaczymy, będą Robert Lambert, Emil Sajfutdinow i Jack Holder. No i mamy kolejną trójkę na naszym koncie. Już trzy punkty do Madsena odrobione, czyli tracimy tylko jeden. Jest no naprawdę ciekawie. Walka o tytuł do samego końca. Zobaczymy, jak to się wszystko tutaj potoczy. Teraz jedziemy w biegu siedemnastym. I tutaj myślę, że możemy sobie pozwolić na ten gorszy silnik. Ten lepszy sobie jeszcze oszczędzimy. A możemy go na ten gorszy sobie pozwolić, dlatego że jest w porównaniu i tak będzie trzeba trzymać krawężnik. I myślę, że powinniśmy sobie poradzić z rywalami, z Łagutą, który nie ma jeszcze punktów, Tai Woffindenem, który jedzie całkiem dobre zawody, ma dziesięć punktów. On też jeszcze o to złoto walczy i w kasku białym z siedmioma punktami Martin Vaculik.
No i mamy trzy punkty. Kończymy fazę zasadniczą tego turnieju z dorobkiem trzynastu. Tai Woffinden ostatni w tym biegu, a więc no troszkę sobie odebrał szansę na złoty medal, czy też nawet na srebrny już, bo tu nie będzie kiedy tego odrabiać po prostu. Leon Madsen dziesięć punktów na swoim koncie, no wygrał ten bieg osiemnasty. I teraz półfinały. Jedziemy w półfinale pierwszym. I myślę, że weźmiemy tutaj sobie pierwsze pole startowe. Od, po naszej prawej stronie będzie Anders Thomsen, Maciej Janowski oraz Martin Vaculik, z którym przed chwilą zresztą jechaliśmy. No działo się dosyć sporo w tym półfinale. Ostatecznie na szczęście wygrywamy i razem z Thomsenem przechodzimy do finału. Półfinał drugi. Madsen wygrywa drugi Woffinden. A więc ostatni bieg będzie decydował o tym, kto zdobędzie Mistrzostwo Świata. Musimy przyjechać po prostu przed Leonem Madsenem. Jeżeli o jedną pozycję, powinien być bieg dodatkowy. Oczywiście czegoś takiego nie ma, ale wtedy może sobie zrobimy na szybkim wyścigu takie coś. A jeżeli przejedziemy dwie pozycje przed nim, to my będziemy mistrzami świata. Co najmniej dwie pozycje, a w każdym innym, innej sytuacji, no gdy Madsen będzie przed nami, no to on ten tytuł będzie miał. Madsen z pola pierwszego, my z czwartego, pomiędzy nami Anders Thomsen i Tai Woffinden.
No i to byłoby tyle chyba z tytułu Mistrza Świata. No niestety zostaliśmy wykluczeni już na pierwszym łuku za spowodowanie upadku Tai Woffindena. Oczywiście no tak w pełni nie byliśmy chyba sprawcami tego upadku, ale wiadomo. No niestety nie tak wyobrażałem sobie zakończenie tej walki o tytuł. No szkoda, ogromna szkoda, bo ten tytuł można było tutaj zdobyć. Ajajaj, ależ wielka szkoda. Dwa punkty nam zabrakły do Leona Madsena. No było kilka takich gorszych rund i no odbiło się to tym, że tego tytułu nie udało się zdobyć. Więc Leon Madsen mistrzem świata, Bartosz Zmarzlik ze srebrem, Tai Woffinden brąz. Później już większa przewaga nad Holderem i Frickiem. Tutaj jeszcze widzicie wyniki poszczególnych rund. No i tak to wyglądało właśnie. Jeszcze muszę dodać, że Emil Sajfutdinow, który jechał jako dzika karta, w sensie no jest jako dzika karta, ale był to Emil Sajfutdinow, to zdobył sześćdziesiąt jeden punktów. I to byłoby wszystko z tej, z tych mistrzostwach, z tego sezonu. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. No i zapraszam Was na następne odcinki, bo na pewno się pojawią z tej gry, gdy tylko wyjdzie nowy mod do... No, mo-, nowy mod na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty, to na pewno będą się filmy kolejne pojawiać. Trzymajcie się, cześć!